Na prawo patrz, bo nawet jeśli nie interesujesz się prawem,
To prawo interesuje się tobą, bo prawo to nie tylko przepisy, to również ludzie i instytucje wpływające na twoje życie.
a to jest podcast o praworządności.
Po krótkiej, a może trochę dłuższej nieobecności wracamy do Was z nową formułą, ale z też, mam nadzieję, poważnymi i ciekawymi tematami. Dziś porozmawiamy, czym jest Lex Tusk i co to tak naprawdę oznacza. A mówią do Państwa Sylwia Gregorczyk-Abram.
Kamil Stępniak.
Bardzo dziękuję, że przyjąłeś nasze zaproszenie. Myślę, że wokół ustawy Lex Tusk narosło już bardzo dużo teorii, mitów, dużo informacji pojawiło się w przestrzeni publicznej. Spróbujmy to sobie jakoś uporządkować, tak żeby taki przeciętny obywatel w ogóle zrozumiał i wiedział, o co tak naprawdę chodzi w tej ustawie.
Mhm. Chodzi przede wszystkim o politykę, jak patrzę na tą ustawę. To znaczy, ona ma być narzędziem pewnym politycznym, tak się przynajmniej wydaje, wykorzystanym do kampanii wyborczej najprawdopodobniej. No ale jej przepisy są bardzo niebezpieczne, bo jak powiedziała bodajże pani profesor Łętowska, potrafią po prostu zrobić nam politycznego, czy osobę, która nie żyje w życiu publicznym, już nie chcę używać brzydkiego słowa, ale która została pozbawiona jakiejś podmiotowości publiczno-prawnej, możliwości uczestniczenia w różnych organach, sprawowania funkcji. Więc pod tym kątem jest bardzo niebezpieczna. Czyli myślę, że musimy patrzeć daleko poza ten horyzont polityczny na jej skutki, które może wywołać.
No właśnie, może sobie tak usystematyzujmy, co tak naprawdę znajduje się w tej ustawie i może też powiedzmy, no dlaczego to powinno nas interesować, bo ja mam takie wrażenie, ona się nazywa Lex Tusk i może tak obywatelowi się wydaje, że ona dotyczy osób pokroju Donalda Tuska, ważnych polityków, osób, które sprawują jakieś określone funkcje albo które chcą w przyszłości, mają takie aspiracje, żeby te funkcje pełnić. A tymczasem tak nie jest, bo ona tak naprawdę jest niebezpieczna dla zwykłych obywateli. To może uporządkujmy, co tak naprawdę wprowadza Lex Tusk. Czym jest ta komisja, o której tyle już słyszeliśmy?
To jest jakiś taki organ, który chyba trudno sklasyfikować. Tak jak powiedziałeś wcześniej, ni to prokuratura, ni to sąd, który może wydawać decyzje, które będą brzemienne w skutkach dla każdej osoby, która będzie przed taką komisję wezwana. Oprócz sankcji za niestawiennictwo, bo tam bodajże dwadzieścia pięćdziesiąt tysięcy złotych, no to oprócz tego oczywiście takie rzeczy jak środki zaradcze, nazwał to ustawodawca, czyli tak na dobrą sprawę chyba zgodzimy się, że to są kary. Mm, represje, tak.
Represje.
No powiedzmy cofnięcie poświadczenia bezpieczeństwa, ale chyba tutaj duże wątpliwości są w stosunku co do zakazu pełnienia funkcji publicznych, zarządzania środkami publicznymi, cofnięcie pozwolenia na broń. Także wydaje się, że to są takie represje, które uniemożliwią, czy będą w skutkach mogły wyłączyć daną osobę z życia publicznego, czy ze sprawowania jakichś funkcji.
No właśnie, ale czy tak naprawdę nie jest tak, że nam się wydaje, że będzie to dotyczyło tylko wysoko postawionych osób w państwie? Kto może stać się obiektem zainteresowania tej komisji? Bo wiemy, że ona została stworzona, umówmy się, dla celów politycznych, prawda?
Mhm.
Kto może stanąć przed komisją? Bo jak ja czytam przepisy tej ustawy, to ten katalog jest niezwykle szeroki. I to nie jest tylko tak, że stanie przed nią pierwszy garnitur polityków opozycji, prawda?
Znaczy, moim zdaniem on jest w ogóle, ma takie domniemanie trochę niedookreśloności. Znaczy, w sensie można pod te punkty podpiąć każdego. Od osób, które dysponowały środkami publicznymi, podejmowały jakieś czynności urzędowe, wydawały decyzje administracyjne, brały udział w negocjacjach, ustawa mówi, czy nawet rozpowszechniały fałszywe informacje. Kto będzie weryfikował to, czy te informacje były fałszywe? No jeżeli ta komisja złożona z polityków czy osób przychylnych tej idei, no to rozumiem, że będziemy mogli zaobserwować to, co dawno obserwujemy w Polsce, czyli dwie wersje prawdy. Prawda i prawda partii rządzącej.
Myślę, że rzeczywiście to jest dobry przykład tego, że ten dualizm prawny się pogłębia, bo już mamy dualizm w zakresie no, niezależności sądów, w zakresie mediów, prawda? I to rzeczywiście jest taki bardzo niepokojący trend, ale dużo też mówi się o tej ustawie w kontekście takich zagrożeń dotyczących tak łamania polskiej konstytucji, jak i prawa Unii Europejskiej.
Mhm.
Prowadzisz bardzo popularny profil na Instagramie, Konstytucjonalista, gdzie w taki, moim zdaniem, prosty, bardzo fajny, przystępny sposób tłumaczysz właśnie, czy rozmawiasz z ludźmi, pokazujesz na krótkich przykładach, dlaczego czy dana ustawa, czy dane postępowanie łamie konstytucję. Jakbyś tak miał powiedzieć naszym słuchaczom, dlaczego tyle jest zamieszania wokół Lex Tuska, dlaczego łamie konstytucję z takiego obywatelskiego punktu widzenia?
Myślę, że tych artykułów ktoś wyliczył, nawet nie wiem, czy nie Wolne Sądy wyliczyły, że były siedemnaście. Natomiast takim, myślę, podstawowym jest jednak tutaj złamanie prawa do sądu, że ten organ, który nam jest trudno sklasyfikować, nie jest sądem, a wydaje takie rozstrzygnięcie, jak powinien wydawać w demokratycznym państwie sąd. Oczywiście możemy się też odwoływać do innych przepisów, zasady demokratycznego państwa prawnego, aczkolwiek trochę się tego boję, bo ta zasada demokratycznego państwa prawnego, to chyba profesor Murawski powiedział, że to jest taka zasada worek. Możemy tam wszystko wrzucić i czasami trudno nam jest sklasyfikować, co naprawdę z tego demokratycznego państwa prawnego wynika, a też my często prawnicy o tym mówimy, że demokratyczne państwo, ale tak, łamie zasady demokratycznego państwa prawnego, łamie zasady dwuinstancyjności postępowania, wyłączności sądów, pomijając już w jakim trybie została uchwalona, że okres wejścia tej ustawy od ogłoszenia to był jeden dzień, czemu zasady techniki prawodawczej właściwie się przeciwstawiają. Także tych, myślę, postanowień artykułu dziesiąty, czyli trójpodział władzy. Nie jesteśmy w stanie sklasyfikować, w którym w tej trójpodziale. Oczywiście możemy powiedzieć, że Monteskiusz niedoskonale to określił i że już odchodzimy od tego takiego klasycznego trójpodziału władzy, ale to jest tak na dobrą sprawę organ, który jest przedłużeniem władzy wykonawczej, ustawodawczej, który wchodzi w kompetencje władzy sądowniczej, a tutaj Trybunał Konstytucyjny jeszcze za starych dobrych czasów mówił nam, że akurat rozdzielność władzy sądowniczej powinna być bardzo mocno chroniona od dwóch pozostałych. Więc myślę, że to są takie główne kwestie, które ta ustawa narusza, jeżeli chodzi o konstytucję, aczkolwiek oczywiście ich jest bardzo dużo. Możemy mówić też o chociażby prawie do obrony, bo wiadomo, że w obecnej wersji ustawy adwokat czy radca prawny może być zobowiązany do ujawnienia tajemnicy adwokackiej, radcowskiej.
I w ogóle nie może być też przed tą komisją, prawda? Bo to jest taki właśnie quasi-sąd, gdzie przy rodzaju tych środków represyjnych, jakie może wydać ten organ, no bezwzględnie potrzebny byłby obrońca, względnie pełnomocnik, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ten ktoś, kto z tą stroną przyjdzie i będzie reprezentował jej interesy. Teraz ta możliwość jest wyłączona. Ja mam też takie poczucie, że w ogóle jest wyłączona zasada domniemania niewinności, prawda?
Mhm.
Biorąc pod uwagę charakter tego organu i to publiczne napiętnowanie, które wiąże się z postępowaniem przed komisją. No i też zasada niedziałania prawa wstecz.
No tak, oczywiście.
Bo przypomnijmy, że ona weszła teraz w życie, a ktoś może być sądzony za czyny, zachowania, które były w przeszłości. No tak to nie działa. No tak zawsze powinno działać i tak działało prawo, że nikt z państwa no nie może być skazany w taki sposób, że zrobił coś w przeszłości, wtedy coś nie było karane, a teraz nagle wchodzi przepis i mówi, teraz karzemy za to i ty, człowieku, który pięć lat temu popełniłeś jakiś występek, który wtedy można było popełnić, będziesz ponosił za to dotkliwą karę.
Mhm. Mhm.
No na tym właśnie polegają przepisy tej ustawy, prawda?
Tak, dokładnie. Nic dodać, nic ująć. I nie to, że będziemy karać osoby, które popełniły jakiś czyn, który wtedy nie był karalny, to właściwie zabieramy im wszelkie prawo do obrony. Wszelkie. Te decyzje są, powiedziałbym, no jednostronne i zależne od woli komisji. Więc tutaj myślę, że bardzo dużo wątpliwości jest.
Zdecydowanie. I ja może jeszcze dla porządku przypomnijmy, na jakim jesteśmy etapie, bo prezydent podpisał tę ustawę, co myślę, że dla nas było wszystkich jakimś jednak zaskoczeniem. Następnie, podpisawszy, wysłał ją natychmiast do Trybunału Konstytucyjnego.
Mhm.
No ja przyznam szczerze, że wiele już rzeczy widziałam w Polsce przez ostatnich kilka lat, ale tego rodzaju kontrola następcza natychmiastowa, no budzi moje uzasadnione wątpliwości. Czy ty jesteś w stanie jakoś racjonalnie to wytłumaczyć?
Oczywiście, że tak. Ja uważam, że pan prezydent ze swojego punktu widzenia bardzo mądrze postąpił. Ze swojego punktu widzenia, ponieważ on jako strażnik konstytucji, przynajmniej tak konstytucja twierdzi, że jest strażnikiem, podpisał ustawę, która jest bez żadnego wątpienia niezgodna z konstytucją.
Mhm.
Miał na to nacisk polityczny, zrobił co musiał, a następnie, żeby uchronić się od wszelkiej odpowiedzialności potem, skierował w trybie następczym do kontroli Trybunału Konstytucyjnego. W związku z powyższym w jego przekonaniu zdjął z siebie odium odpowiedzialności za to, co zrobił. Tak to przynajmniej interpretuję. Takie było jego tak określenie.
No ale to jest pozbawione sensu, bo mamy pewnego rodzaju schemat kontroli konstytucyjnej, prawda?
A to nie pierwsza rzecz. <laughs> Tak.
No więc jeżeli mamy wątpliwości do tej ustawy, to po prostu kierujemy ją do Trybunału Konstytucyjnego. Następnie ten, który się nad tym pochyla. Ja już nie mówię o tym, czy ten Trybunał rzeczywiście jest fasadą, ale w teorii powinien to zbadać i wrócić z jakimś konkretnym rozstrzygnięciem. Wtedy decydujemy o tym, czy i w jakiej formie należy coś podpisać.
Mhm.
Ale pan prezydent zrobił jeszcze inną woltę, bo w upływie chyba trzech czy czterech dni zaproponował nowelizację tej ustawy, którą podpisał i następczo wysłał do Trybunału Konstytucyjnego.
Mhm.
I teraz trwa Dyskusja na temat tej nowelizacji, czy ona coś twoim zdaniem zmienia? Może to jest jakiś krok ku lepszemu?
Przypuszczam, że tak, mimo wszystko, w sensie takim, że te środki represyjne są ograniczone w tej nowelizacji ustawy, ale pozostała jedna bardzo ważna rzecz, czyli publiczne napiętnowanie osób, które władza będzie chciała napiętnować. To zostało w tej ustawie. Wydaje się, że tym się będą chcieli rządzący posługiwać. A pan prezydent oczywiście pod, przypuszczam, naporem środowiska międzynarodowego zdecydował się na złożenie takiej ustawy, projektu takiej ustawy. Przypuszczam, że trudno jest mówić o uzdrowieniu tej ustawy. Znaczy ta ustawa po prostu powinna przestać obowiązywać, więc nie rozpatrywałbym tego czynu pana prezydenta jako jakiejś heroicznej walki o praworządność. Absolutnie. To jest efekt jakiejś niedoskonałej, przypuszczam, refleksji, nie wiem czy prawniczej, czy innej, którą jakąś tam powziął. Natomiast ta ustawa po prostu powinna być derogowana. To, że teraz rozmawiamy o złagodzeniu tych przepisów, o tym, że między innymi nie będzie można zwolnić adwokatów i radców z tajemnicy, to o tym, że te środki zaradcze będą złagodzone, no to jest pewnego rodzaju fasada, bo ten trzon tej ustawy, czyli eliminacja życia publicznego poprzez podanie do publicznej wiadomości tego, że ktoś mógł, czy chciał, czy w domniemaniu działał na rzecz wpływów rosyjskich, może być bardzo mocno wykorzystana do tego, żeby po prostu taką osobę usunąć z przestrzeni publicznej.
No właśnie, bo ta nowelizacja, której losy teraz się ważą, jak rozmawiamy, chyba nawet dosłownie, bo ona jest, prawda, cały czas przedmiotem dyskusji póki co w Sejmie, faktycznie proponuje, żeby te środki tak zwane zaradcze, które mówią o tym, że usuwamy kogoś na dziesięć lat życia publicznego, zabieramy te certyfikaty bezpieczeństwa i tak dalej, żeby to usunąć, ale rzeczywiście pozwala na wydanie decyzji, która mówi, że ktoś nie daje rękojmi sprawowania funkcji związanej z życiem publicznym, prawda?
Mhm.
Czyli na przykład, ja to tak rozumiem, gdyby taka osoba po wydaniu takiej decyzji chciała zostać adwokatem albo prokuratorem, to zapewne by nie mogła, bo akurat do wykonywania zawodu adwokata chociażby potrzebna jest ta nieskazitelność charakteru, tak?
Mhm.
Czyli oprócz tego, że jest to taki efekt publiczny, tak? Czyli jest to taka infamia, która piętnuje nas, od której tak naprawdę trudno się odwołać, bo wszyscy dobrze wiemy, że ta rzeczywistość dzieli się na dwie płaszczyzny.
Mhm.
Wyroki, które są wydawane w sądach i wyroki, które są wydawane publicznie. I od tego drugiego wyroku niezwykle trudno się odwołać, niezwykle trudno go wymazać z ludzkiej pamięci, zwłaszcza jeśli mamy do czynienia z tak bardzo zagmatwanym stanem faktycznym i prawnym, prawda?
Mhm. Mhm. No tak, wiadomo, że opinia publiczna sądzi bardziej bezwzględnie chyba niż sądy. No i tutaj przecież mówimy o tym, że pierwszy jakiś raport z działań tej komisji, no nie przez przypadek ma się pojawić pod koniec września, w drugiej połowie września.
No siedemnastego września ta data w tej ustawie była oczywiście wybrana nieprzypadkowo, no nieprzypadkowo z dwóch powodów.
Tak.
No siedemnastego września jest oczywiście historycznie symboliczną datą w Polsce, którą każde dziecko zna. I jest to data niezwykle bliska wyborów, prawda? I jak ja patrzę sobie na tę ustawę Lex Tusk, to przypomina mi się taki scenariusz turecki. Tam do czynienia mieliśmy z taką sytuacją, że Burmistrz, który był zagrożeniem dla obecnego, niestety ponownie wybranego prezydenta, został usunięty z życia publicznego właśnie poprzez to, że został skazany wyrokiem, który uniemożliwi mu następnie wykonywanie jakiejś funkcji publicznej. I to są takie właśnie tureckie najgorsze metody. Nic dziwnego, że nasi sojusznicy, czy Stany Zjednoczone, Departament Stanów, czy Unia Europejska, no boją się o los wyborów, bo jak oglądałam posiedzenie z Parlamentu, Europejskiego Parlamentu w tym tygodniu z Brukseli, to tam było praktycznie tylko i wyłącznie Lex Tusk w kontekście wyborów, że ta demokracja jest zagrożona, że to jest silne narzędzie polityczne związane z wpływem, naciskiem na proces wyborczy, prawda?
To jest taka charakterystyczna ustawa generalnie dla państw autorytarnych. Jak patrzymy na Chiny, na Turcję, na Węgry, na naszych wschodnich sąsiadów, to tak się wydaje, że w wielu z tych państw właśnie jeżeli władza poczuła się zagrożona w jakiś sposób, najczęściej personalnie przez jakiegoś lidera opozycji na przykład, to tego lidera w ten sposób właśnie, jak nie można było go w inny sposób usunąć z życia publicznego, to się taką właśnie ustawę czy takie prawo stanowiło, żeby go po prostu pozbawić poprzez jakieś władztwo państwowe możliwości sprawowania funkcji publicznej. I to rzeczywiście jest, nie wiem czy tak daleko idąca, ale ustawa bardzo w tym kierunku. Też nie wiem, szczerze mówiąc, na czym zależy obozowi rządzącemu w tym momencie. Zastanawiam się nad tym, czy zależy im na tym, żeby rzeczywiście skazywać, w cudzysłowie mówię, skazywać te osoby, które będą przed tą komisją, czy teraz już powzięli, no bo wiadomo, że wokół tej komisji też mieli być powołani członkowie, ci członkowie nie są powołani, nie ma ich przedstawionych w ogóle, czy robią mimo wszystko krok wstecz, ale stwierdzili, że ten efekt publiczny będzie ważniejszy aniżeli te środki zaradcze. Ale jest to wyraz, moim zdaniem, obawy władzy o obecny stan, o wybory, o to, w jaki sposób to się wszystko może potoczyć. Ja na tę ustawę troszeczkę patrzę jak na taki rozpaczliwy krzyk jakiegoś takiego dziecku, które robi się krzywdę, jakaś dzieje i nie wie, co ma zrobić i szukają wszelkich możliwych metod, żeby uratować się z jakiejś tej sytuacji. Dlatego ta ustawa, pomimo że prezydent stara się pozbawić ją jakichś zębów, umówmy się, wydaje mi się wciąż bardzo groźna, bo zauważmy, że elektorat w Polsce, też ten nieokreślony do końca, podejmuje decyzję na temat tego, w stosunku na kogo będzie głosował. Właściwie w ostatniej chwili są nawet jakieś badania socjologiczne, że część osób idzie na wybory, jak się zdecydują i właściwie w momencie dopiero odebrania karty wyborczej podejmuje jakąś decyzję. W momencie, w którym taką ustawę wykorzystamy w ten sposób i będziemy atakować tych ludzi informacją o tym, że ktoś działał na rzecz Putina czy Rosji, szeroko mówiąc, może to przesądzić. Być może to da jeden, dwa, pięć punktów procentowych. Wydaje mi się, tak troszeczkę może odbiegam od tematu, ale generalnie na kwestię wyborów czy wolnych wyborów powinniśmy patrzeć nie tylko przez proces tego, czy te warunki formalne są spełnione, Bo wydaje się, że w Polsce, no daj Boże, będą cały czas one spełnione, ale też trzeba patrzeć przez jakiś taki pryzmat materialny tego, co się dzieje wokół wyborów, czyli działania telewizji polskiej, czy szerzej mediów publicznych. Te działania wszystkie teraz, kolejne przyznawanie kolejnych pieniędzy, podwyższanie płacy minimalnej, które też myślę, że dużo kontrowersji aż taka podwyżka wzbudza wśród wielu osób. Czy ta ustawa to są takie działania, które mają przechylić szansę wyborczą na rzecz konkretnej partii. Ostatnio gdzieś jakąś reklamę słyszałem rządową, wykupioną bodajże w radiu. Zobacz, ile rząd sfinansował rzeczy w twojej okolicy. Szukaj jakichś tam tabliczek z orłem.
Mhm, mhm.
No i to jest taka retoryka, bo wiadomo, że rząd nie mógł czegoś sfinansować, bo rząd nie ma swoich pieniędzy. To sfinansowali podatnicy, rząd może je tylko wydatkować. Ale poprzez wprowadzanie takiej narracji myślę, że część osób może rzeczywiście sobie pomyśleć, rzeczywiście rząd mi sfinansował boisko, drogę, to nie tak działa. I myślę, że
I pokazał mi palcem, kto jest zdrajcą narodu.
no właśnie, to tak a propos tego, tej ustawy. Także myślę, że to w tym kierunku zmierza po prostu. To jest jeden z elementów bardzo niebezpieczny tego trybu wyborczego, który może spowodować moim zdaniem jakieś zagrożenie tej wartości, jaką jest, są równe wybory, wybory wolne.
No zdecydowanie, zwłaszcza, że jeżeli chodzi o równe i wolne wybory, to jak O B W E, które zajmuje się przecież kontrolą wyborów, przyjrzało się wyborom ostatnim prezydenckim, to z tego raportu jasno wynika, że one już nie były równe. I tam między innymi wskazano na działalność mediów publicznych, które w sposób no, taki bardzo wyraźny, uwypuklony i konsekwentny promowały określonych kandydatów jednej strony politycznej.
Mhm.
A to się może wydawać teraz kuriozalne, co powiem, ale w założeniu media publiczne powinny porówno eksponować obie siły polityczne i pokazywać je w sposób <laughs> obiektywny. Sama się śmieję, jak to mówię. Mamy też opinię Komisji Europejskiej z zeszłego miesiąca i teraz też była debata w Parlamencie Europejskim dotyczącą Pegasusa, która mówi dokładnie to samo. Komisja Europejska mówi, użycie oprogramowania szpiegowskiego Pegasus miało wpływ na proces wyborczy w Polsce. Tak?
Mhm.
Czyli tych rzeczy dookoła wyborów, wolnych wyborów, już wydarzyło się trochę. Nie mówię już o przejęciu sądownictwa, gdzie na końcu mamy Izbę Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, która decyduje na końcu o tym, czy wybory są ważne, czy nie. Tam trafiają wszystkie protesty wyborcze, która jest w całości przyjęta przez polityków, powołana w sposób nielegalny, na co mamy już kilka wyroków na stole, a żeby było ciekawiej, to w zaproponowanej przez pana prezydenta nowelizacji kasacja też od tego rozstrzygnięcia komisji wędruje dokładnie do tej samej izby, do tej izby, która została wybrana przez siły polityczny przez podporządkowaną Krajową Radę Sądownictwa i co do której już wiemy, że została wybrana w sposób nielegalny.
Mhm. Tak.
I to nie jest zdanie moje, twoje czy wolnych sądów, tylko to są zdania tak Trybunału w Luksemburgu, jak i zdania Trybunału w Strasburgu, prawda?
Bardzo daleko idący problem jest w ogóle moim zdaniem, bo to trzeba było zatrzymać te osiem lat temu. Jak PiS doszedł do władzy, była grupka prawników, która alarmowała, co się dzieje z sądami, co się dzieje z Trybunałem Konstytucyjnym na początku. Tylko to jest też tak, że myślę, że dla wielu ludzi Trybunał Konstytucyjny to jest jakiś budynek przy Alei Szucha, jakiś taki całkiem abstrakcyjny. To, co zrobił PiS dobrego, to zaczął taką trochę edukację obywatelską, bo myślę, że dużo osób wcześniej o Trybunale Konstytucyjnym nie słyszało albo sobie nie zdawało, że w ogóle coś takiego istnieje. To przez przypadek może. I przepraszam za porównanie, ale ten rak postępuje. I w tym momencie tych trybów bezpieczeństwa państwa, które mamy w Konstytucji, niezależność, niezawisłość sądów, odrębność władzy od siebie, prawo do sądu, te wszystkie rzeczy, one są po kolei wyłączane i jest ich już tak dużo wyłączonych, że tak jak mówisz, w momencie, w którym nawet prezydent troszeczkę tak mówi, ja tą ustawę, o której sobie dzisiaj rozmawiamy, zdemokratyzuję, żeby była taka w porządku. Ale finalnie, co z tego, że sprawa trafi do sądu, jeżeli trafi do izby, w której są sędziowie obsadzeni przez neo-K R S i są powiązani z władzą. I o tym mówiło się już jakiś czas temu, mówimy o tym już od kilku lat, że w przestrzeni publicznej czasami mówi się tak, co mi do tego, że sąd czy tam sędzia jest powołany przez K R S, jak ja nie jestem powiązany w żaden sposób politycznie i właściwie nie ma to dla mnie żadnego znaczenia. Tylko problem się zaczyna w tym momencie, w którym oni decydują właśnie o takich kwestiach jak ważność wyborów. Jak zdarzy się komuś z państwa sądzić ze Skarbem Państwa, z ministrem sprawiedliwości. Tutaj puszczam oko do młodych prawników, którzy ostatnio zdawali egzaminy swoje zawodowe. Wielu się zastanawia, czy iść do W S A, czy nie iść, czy się domagać sprawiedliwości przed sądem ewentualnie, czy to nie ma sensu. I okazuje się, że tak na dobrą sprawę to dotyczy każdego z nas, albo w sposób pośredni, albo niespośredni. Wiadomo, że część z nas w sądzie, czy duża część osób w sądzie bywa raz w życiu, dwa razy w życiu. I najczęściej mają z tego sądu, też to trochę z przykrością mówię, nie najlepsze jakieś wspomnienia. I to troszeczkę też wpłynęło na to, że my jako społeczeństwo nie zareagowaliśmy szybko na tą chorobę, która się pojawiła. No i teraz te bezpieczniki, które są właściwie już w dużej większości wyłączone, spowodują tak, że mamy właśnie problem z tym, kto będzie rozstrzygał o ważności wyborów, czy chociażby o działalności takiej komisji.
No właśnie, chciałam ci zadać takie pytanie, trochę już na nie odpowiedziałeś, bo chciałam zadać pytanie o takie podsumowanie, ale też jak, bo mówiłeś o tych młodych ludziach, a wykładasz na uniwersytecie. Ja sobie zawsze myślę o tych młodych ludziach w ten sposób, że to jest właśnie całe pokolenie, które już dorastało w tej podwójnej rzeczywistości prawnej. To są ludzie, którzy przyszli na studia, kiedy ten dualizm prawny już się rozpoczynał czy trwał. Jak pokazać takim młodym ludziom, co jest dobre, co jest złe? Jak sprawić, że oni nie zostaną uwiedzeni przez ten populizm, być może przez jakieś, nie wiem, intratne propozycje szybkiej kariery. Czy to nie jest trochę tak, że to pokolenie jest młode, prawnicze, no w bardzo trudnej sytuacji, nie chcę powiedzieć stracone, bo ja w nich bardzo wierzę, ale jak się rozmawia z takimi ludźmi?
Jest to trudne, bo zauważ, że żyjemy, tak jak powiedziałaś, w czasach, kiedy wszystko się kontestuje. Wszystkiemu można dodać drugą stronę. Wierzę w to, że ci młodzi ludzie, przynajmniej to, co ja chcę zrobić, to chcę w nich zaszczepić taką potrzebę poszukiwania, samodzielnego myślenia. I ja wierzę głęboko w to, że jeżeli damy im do tego narzędzia, to oni sami dojdą do prawidłowych wniosków, bo czasami jest tak, że jak my mówimy studentom na przykład, czy generalnie młodym ludziom, słuchaj, to jest złe, to jest dobre, to oni albo nie chcą tego przyjmować tak a priorycznie po prostu, że ktoś mówi im to, a oni w to nie wierzą, albo nie czują wartości takiej drogi tego poszukiwania. Więc wydaje mi się, że jeżeli chodzi o kształcenie młodych prawników, ważne jest to, żeby dać im narzędzie do tego, żeby oni potrafili dojść do słusznych wniosków do tego. I mam nadzieję, że do tych wniosków będą dochodzili. Ja w dużej mierze jestem zbudowany tym, że jest dużo młodych ludzi, którzy chcą poszukiwać i chcą do tej prawdy docierać. Ale też jest oczywiście gro, które jest zwabione taką, powiedziałbym, możliwością szybkiego zarobku, zrobienia kariery, tak jak powiedziałaś. W tym też trochę upatruję sukcesu przedwyborczego partii Mentzena. On mówi, dam wam wszystko, obniżę wam podatki, wy jak będziecie pracować, to będziecie mieli. I to jest niebezpieczne, bo wiadomo, że jak pan Mentzen przyjdzie do Ministerstwa Finansów, w którym mówi, że bardzo by chciał być, to nie będzie tak, że on przyjdzie, ustanowi jedną ustawę i prawo podatkowe będzie proste, bo to tak nie działa. I tak samo wydaje mi się, że jeżeli chodzi o młodych ludzi, myślę, że o prawników możemy być w miarę spokojni młodych. Bo tutaj finalnie może decydować kręgosłup moralny. A to jest coś, na co możemy starać się wpłynąć, ale pewnie nam się to nie uda, bo to było ukształtowane być może wcześniej. Ale tutaj też jest wyzwaniem taka postawa obywatelska, to co robią wolne sądy, czyli wszelkiego rodzaju informowanie, czy Stowarzyszenie Hołdy z Tygodniem Konstytucyjnym. Wydaje mi się, że to jest coś, co jest ważne, żeby od początku wpajać w młodych ludzi, w szczególności takich może, którzy czują się sfrustrowani, bo na przykład nie widzą dla siebie perspektyw. I oni, jeżeli znajdują taką łatwą obietnicę zrobienia kariery czy prostego życia, to może z niej z chęcią skorzystają. Ja jeszcze w poprzednim systemie edukacji kończyłem szkoły. Prawda jest taka, że na W O S ie często się wiele nie dowiadujemy. I to, co robią teraz wiele organizacji pozarządowych i z czym walczy, to jest kolejna kwestia, pan profesor Czarnek, czyli z tym, żeby zakazać wchodzenia do szkół właśnie takim organizacjom, które edukują, no to jest pokazanie, jak ważna jest rola tego, żeby mieć dostęp do rzetelnej wiedzy, a jak bardzo władza nie chce, żebyśmy myśleli samodzielnie.
No zdecydowanie. Ja się podpiszę pod tym, co powiedziałeś, że to nie jest pokolenie stracone i że taka umiejętna rozmowa z nimi, pokazanie tego, jak różne mechanizmy w państwie powinny funkcjonować, sprawiają, że jak oni dostają taki Lex Tusk na biurko, natychmiast widzą, że to nie powinno działać w taki sposób, chociaż tak osobiście bardzo temu pokoleniu prawników współczuję, że muszą akurat dorastać w takich trudnych czasach. A ostatnie pytanie ci zadam takie może trochę prowokacyjne. Wierzysz w Trybunał Stanu?
Nie.
Ja wierzę w to, co jest oczywiście w ustawie. Natomiast no, dotychczasowa praktyka pokazywała, że Trybunał Stanu jest praktycznie niewykorzystywany. I bardzo kibicuję, żeby ta instytucja w końcu została powołana tak de facto do życia, żeby ona funkcjonowała.
To może powiedzmy, czym jest ten Trybunał Stanu?
Może sądzić najważniejsze osoby w państwie za różnego rodzaju delikty, które wykonywały, tak, na przykład w związku z wykonywaniem,
Czyli za złamanie konstytucji, prawda? Czyli na przykład pan prezydent uważasz za podpisanie tej ustawy mógłby teoretycznie stanąć przed Trybunałem Stanu.
na przykład. Ja myślę, że to byłby tylko jeden z punktów, przed którym by mógł stanąć pan prezydent. Ja nie wiem, czy on ma tego świadomość, ale myślę, że tak.
Ja też nie wierzę, że to się wydarzy, chociaż bardzo bym tego chciała, bo uważam, że pewne kwestie po prostu powinny zostać rozliczone zgodnie z zasadami, zgodnie z konstytucją. Po to ten Trybunał Stanu powstał, ale mi się wydaje, że uruchomienie go raz przez jakąś siłę polityczną może powodować taką obawę, że jak my uruchomimy go teraz, to oni uruchomią go potem, prawda?
Mhm. Mhm.
I że to tak naprawdę jest działanie we własnym interesie, które zabezpiecza nas na przyszłość. Skoro to my teraz możemy o tym zdecydować, to my będziemy rozliczani, w efekcie czego ten Trybunał Stanu dla tych najważniejszych osób w państwie no, staje się iluzoryczny niemalże, prawda?
Ja się boję tego, że jeżeli nawet by była, nastąpiła jakaś alternacja władzy, zmiana władzy, to żebyśmy przy naprawianiu tej naszej demokracji znowu nie zaczęli troszeczkę łamać konstytucji. Że jeżeli oni zrobili tak, to my zrobimy w drugą stronę. I bardzo liczę na to, że będą wtedy mądrzy prawnicy, którzy powiedzą, słuchajcie, tak nie wolno i to jest granica, której nie wolno przekroczyć. I liczę na to, że się znajdą mądrzy liderzy, którzy to zrozumieją. Też po drugiej stronie siły politycznej.
Zdecydowanie się z tobą zgadzam. Ja też boję się tego ryzyka, że będzie zachęcało, że będzie taką sprawą, która pozwoli w szybki sposób pozbyć się różnego rodzaju komplikacji, które nastąpiły przez ostatnie osiem lat i że będą to rozwiązania pozornie, bo one będą równie niekonstytucyjne, może mniej niekonstytucyjne, może bardziej niekonstytucyjne, ale jednak.
Mhm.
Ja też się zgadzam z tym, że czy nam się to podoba, czy nie, to wszystko powinno nastąpić zgodnie z regułami i zgodnie z obowiązującymi zasadami, żeby ta szybkość, ten rewanżyzm, jakaś potrzeba odwetu, no żeby też nie wzięła góry nad po prostu działaniami zgodnymi z prawem, praworządnymi i konstytucyjnymi, prawda?
Boję się, że jesteśmy na takim etapie takiego wahadła, które się mocno wychyla w jedną stronę i żeby się potem właśnie nie... Muszą się znaleźć mądrzy ludzie, którzy dopilnują, żeby ono w drugą stronę się też nie odchyliło za bardzo.
To tego sobie życzmy. Myślę, że to jest dobra puenta naszej rozmowy, dobra optymistyczna może puenta naszej rozmowy. To był podcast Na Prawo Patrz, premierowy odcinek nowej wersji podcastu Wolnych Sądów. W kolejnym odcinku porozmawiamy z Państwem o wolności słowa, o tym, czym wolność słowa jest, gdzie są jej granice. A na dzisiaj Państwu dziękuję i mówiła do Państwa Sylwia Gregorczyk-Abram, a moim gościem był...
Kamil Stępniak, bardzo dziękuję.
Dzięki.